No i rozpoczynamy, moi kochani, nowego vloga. Ostatni dzień dzisiaj wakacji naszych, no bo jutro rano, tak jak mówiłem, ruszamy do Polski. Teraz jesteśmy tutaj w tych budkach, suwenirach, w których można kupić różne pamiątki. Idziemy kupić coś dla Martynki, dla Wiktorii, jakieś pamiątki. Suweniry zakupione, już Wam pokazuję, co kupiliśmy. Dla nas taki magnesik. Pokazujemy taką bransoletkę, taka dla Martynki jest i tu jeszcze dla nich po naszyjniku i taka bransoletka z muszelek dla Wiki. Także gifty zakupione. A, słuchajcie, jeszcze zakupiłem sobie taką torbę 5-litrową, wodoodporną. Bo ja mam taką dużą żółtą, ona jest wielka, nie wiem, z 20 litrów, nawet 25, a ta będzie bardziej poręczna i na sapa bardzo przydatna, bo możecie sobie, słuchajcie, wrzucić. Jak nie znacie tych toreb, to już Wam mówię, tam wkładacie coś, co nie jest wodoodporne, jak idziecie na łódkę, na sapa, czy nawet wpływ będziecie płynęli, zawijacie to, zapinacie i jest wodoodporne. Mało tego, z tego się robi taka, widzicie, poduszka powietrzna, więc nawet jak wpadnie do wody, to będzie pływało na powierzchni. Także bardzo fajna rzecz. Dobra, słuchajcie, my wracamy do kampera. Pokazuję tutaj toalety. Słuchajcie, tutaj jest generalnie praktycznie wszystko, co może być. Widzicie po znaczkach. Mamy tutaj miejsce do mycia psów. Także to, co Wam już nieraz mówiłem na kempingach. Tak to wygląda. Także jak macie swojego pupila, tu spokojnie możecie go umyć. Tu mamy, słuchajcie, zmywaki. Jedne, drugie. I już Wam pokazuję toalety. Mamy umywaleczki, słuchajcie. Suszarki, prysznice. Tak to wygląda. O, akurat otwarte są. I to Wam Monia pokaże jeszcze dziecięce i damskie. Tak, słuchajcie, tu jest taka sytuacja, że są rodzinne, numerowane. Czy możecie sobie wykupić tutaj za specjalną opłatą, macie prywatną łazienkę. Tu mamy dla niepełnosprawnych toaletę, całą ubikację, łazienkę, łącznie z prysznicem. Także przystosowana dla osób niepełnosprawnych. Tu mamy dla mamy z dzieckiem. Można przewinąć, umyć malucha. Ja wam tylko jeszcze pokażę coś z tyłu, jak to wygląda.
A tu ponownie miejsca do możliwość umycia psów. Tu macie lodówki, to też wykupujecie dostęp, dostajecie kluczyk i tu mamy zamrażarkę minus 18, tu mamy lodówki po 3 stopnie. I z tyłu idąc za toalety mamy tutaj, o, tu mamy taki mały jeszcze placyk zabaw. Tu kolejne miejsca do zmywania naczyń i również prania. Bo tu widzicie, jest oznaczenie, że można robić tu ręczne pranie. O, tu jest, są pralki. Pralki mamy, możliwość wyprasowania. Nie będę tam wchodził, słuchajcie, bo są tam państwo, ale generalnie macie tutaj praleczki, deski do prasowania. A tutaj jeszcze na samym końcu miejsce do opróżnienia kaset, tak zwana toaleta chemiczna. Ja Wam potem pokażę opróżnianie kasety w tej maszynie, która tam stoi koło toalet. Tak za chwilę będę szedł z kasetą, to Wam od razu nagram, jak wygląda procedura opróżniania. I co ważne, tu jest za darmo, nie trzeba płacić jak w niektórych innych miejscach, że opłata jest jakaś tam 2 euro czy ileś. Tutaj maszyna jest całkowicie za darmo. I moi drodzy, to jest ta maszyna do opróżniania kaset. Słuchajcie, pierwsze co trzeba zrobić, wybieramy sobie, jakiego rodzaju mamy kasety. Akurat to jest nasza kaseta, więc tutaj wciskamy ten przycisk. Wciskamy start, otwiera nam się okienko. A, musimy przekręcić, tylko to wam mówiłem, przekręcamy tutaj to, żeby był otwarty. Wjechało. Pali się na zielono, próbujemy. Wciskamy start. Maszyna się, słuchajcie, zamyka. Ważne, żeby świeciło się na zielono, że możecie ją uruchomić. No i teraz trwa procedura cała czyszczenia. No i słuchajcie, po około 2-3 minutach, nie liczyłem dokładnie, kaseta widzicie, przepłukana, uzupełniona płynem bio. Wyciągamy kasetę. Klapkę trzeba, zobaczymy, czy jest ten płyn nalany, kaseta czyściutka. Zamykamy tutaj, zamykamy to, wsuwamy i jest gotowe. Słuchajcie, nadszedł czas, żeby uzupełnić trochę wody do zbiornika. Stoimy tu już trzeci dzień, także już tam pokazuje nam poniżej połowy, więc sobie teraz w wolnej chwili zawczasu uzupełnię.
I zobaczcie, Matyldzia układa wieżę. Ostatnio oglądaliśmy na plaży wieże zbudowane przez kogoś innego, a dzisiaj buduje swoją. Pokażę Wam później efekt końcowy.
A little nonsense is what I need. Now if you wanna get the best of me, got you smiling, that's for
No i moi drodzy, ostatni dzień chillauciku. Zabawy w wodzie. Ja też poszedłem na sapa, jak widzicie. Także korzystamy ostatni dzień z pobytu na Chorwacji, na kempingu Straško. I drodzy widzowie, dzień powoli się kończy. Słuchajcie, pakujemy już nasze sprzęty. Słuchajcie, lekki Saigon u nas tutaj na parceli, bo w trakcie pakowania jesteśmy. Ja teraz sobie umyję deski, bo słona woda, wiadomo, pasują spłukać, także pokażę Wam zaraz, umyję je i spakuję.
I've been working on myself. I really try my best to change, but sometimes even love will fade. Right? Maybe we should stay in bed, pretend that everything's the same. Just a little.
A jak widzicie, deski umyte, suszą się na słoneczku, zaraz je obrócę. Za chwilę poskładam do toreb i pochowam do bagażnika, także taka sytuacja, bo byłem z Matyldą zawieziony do tej bawialni, co była wczoraj. Pojechaliśmy rowerem, hulajnogą. Zapiąłem rower tam do takiego stojaka zapięciem rowerowym. Wróciłem hulajką, teraz słuchajcie, szukam po kieszeniach kluczyka, go nie mam. Mam nadzieję, że jest przy rowerze. Może wsadziłem do tego mojego tego baga rowerowego, ale jak nie ma, to będzie problem, trzeba będzie ciąć zapięcie, także ja teraz biorę hulajnogę i jadę sprawdzić. No i moi drodzy, jestem przy rowerze. Zaraz zobaczymy, jak tam sytuacja z kluczykiem. Kluczyka nie ma. Czyli teraz zagadka, gdzie ja go dałem. Przy zapięciu też nie ma.
Dobra, zobaczę do bawialni, bo tam byłem z Matyldą. Może tam został mój kluczyk. Zaraz zobaczymy. Spotkałem kolejnego widza, który zapytał mnie o kanał i pokazałem mu gdzie i mówi, że super sprawa, także... Your name?
My name is Tony and I'm the animator here.
Tony!
Yeah.
Tony, nice to meet you, nice to meet you.
Nice to meet you. Nice to meet you.
Kolejny, słuchajcie, osoba, która zapytała o kanał, ogląda gdzieś tam, także super, słuchajcie.
Thank you. Thank you.
Thank you very much. Ja, moi drodzy, dalej szukam kluczyka. Trzeba będzie ciąć zapięcie. Rower przypięty. Tak się zająłem tym pakowaniem, słuchajcie, że zgubiłem ten kluczyk od zapięcia. No i moi drodzy, jestem z powrotem przy kamperze. Ale słuchajcie, prawdopodobnie, bo byłem tam u Moni, Krzyśka Jady na basenie, bo są z dziećmi na basenie. Prawdopodobnie ja zmieniałem spodenki, także idę zobaczyć do tych spodenek, co miałem poprzednio. Możliwe, że w nich będzie kluczyk. Tylko czekajcie, niech je znajdę. Tu się spodenki suszą, moi drodzy. Zobaczymy, czy w nich jest kluczyk. Lepiej, żeby był, słuchajcie. Ciężko jedną ręką otwierać. Słuchajcie, jest. Jest, jesteśmy uratowani. Nie muszę ciąć <laughs> zapięcia, bo byłoby słabo. No, także takie też przygody, słuchajcie, się zdarzają na wyjazdach. Zresztą wam pewnie również nie jedna przygoda się zdarzyła. Staram się takie rzeczy pilnować, ale nieopatrznie zmieniłem spodenki, a kluczyk był w tych drugich, także znalazł się. Sukces. I dotarłem na basen w końcu. Kluczyk się znalazł. Sapy się suszą. A ja teraz idę na basen, gdzie kąpie się nasza ekipa.
I co?
I co?
Uratowane zapięcie.
Co? Co?
Uratowane zapięcie do roweru.
No były w tamtych spodenkach.
Czyli udało się.
Także udało się. Ostatnie spojrzenie na morze z basenu. W tym jest, słuchajcie, zimniejsza woda niż w tych pozostałych. W tamtych jest dużo cieplejsza. A tak tu baseny wyglądają od strony morza. Tu jeszcze ogródek barowy. Bar Bondi. Znam już nazwę, bo musieliśmy zrobić sobie selfie podczas tego poszukiwania skarbów. I tak wyglądają nasze baseny. Słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj nie wiem co za dzień, nie wiem, chyba to już takie to człowiek myśli o tym wyjeździe i zakręcony jest. Pojechałem na basen do dziewczyn. Wracałem się do kampera na chwilę i teraz podjeżdżam pod kampera, patrzę w saszetce, nie mam kluczyków od kampera. Zaczasnąłem go. Mówię, no to ładnie. O, to będziemy mieli porobione. Oczywiście Oczywiście wielu z Was powie, że robię to celowo, że dzisiaj drugi raz kluczyki zgubiłem dla oglądalności i tak dalej. No, nie każdy uważa jak chce. Ja wiem jak jest. Daleki jestem od takiego insynuacji tego typu. Natomiast zobaczcie, gdzie są kluczyki.
Planowaliście, żebym ja weszła szyberdachem albo garażem.
Tak, już był plan, że Matylda będzie się dostawała szyberdachem albo garażem. A kluczyki tu zostały, proszę bardzo, otwieramy, cyk. Kamper otwarty, także... No nie wiem, muszę chyba dziś na siebie uważać, bo już druga taka wtopa, że gdzieś mi jakieś kluczyki <laughs> giną, także... No, ale wszystko dobre to się dobrze kończy. Idziemy na kolację pożegnalną, ale pożegnalną tylko z Chorwacją, z kempingiem Straško, Chorwacją. Nie z kanałem Bez Lajka, bo z nimi to się nie zamierzamy rozstawać. Także żegnamy się tylko z Chorwacją. O, jest tu Ada. Żegnamy się z Chorwacją, słuchajcie. No cóż, kiedy tu przybędziemy, nie wiem, może za rok. Zobaczymy. No, a ja tak dzisiaj ubrany. I z tego miejsca chciałem gorąco pozdrowić, bo jeszcze tego nie robiłem. Pozdrowić na moim kanale moją siostrę i szwagra Michała, którzy tam gdzieś tam nas oglądają, bo to szukam od nich. Zresztą nagrajmy z tyłu, Monia. No widzicie, taki miałem kiedyś epizod, że grałem w Celticu. Żart oczywiście. <laughs> Wiem, suchar. No, ale chciałem pozdrowić gorąco siostrę i szwagra. Słuchajcie, jak widzicie, ubrałem dzisiaj to, co dostałem od was na urodziny. A które? No nie będę mówił. 18, umówmy się, że 18. Także my już zmierzamy, słuchajcie, powoli na naszą kolację. Restauracja tuż, tuż. Dzisiaj idziemy nie do pizzerii, tylko do restauracji. Coś tu zamówimy takiego innego, nie tylko pizzę. W końcu podsumowanie wakacji. Zostańcie z nami. Witam nas taka kapela. Zresztą zauważyliście, jak moi drodzy zauważyliście, witał nas kemping Omišalj z sztucznymi ogniami i wczoraj tutaj na Straško też nas żegnał sztucznymi ogniami. Także jak kanały Bez Lajka i Frontside przybywają do Chorwacji albo wyjeżdżają, są pokazy sztucznych ogni. Także na powitanie i na do widzenia. Prawda, Krzysiu?
Tak jest. Bardzo fajnie, fajny camping. A tu możemy, tak?
Tu mamy taki stolik z widokiem na, jak to mówią w Chorwacji, morie. Słuchajcie, popatrzcie. Takie widoki.
Tu patrzcie, kapela nam przegrywa. Klimaty, słuchajcie, chorwackie. Piwko już zamówiliśmy. Zaraz będziemy zamawiali coś do jedzenia. Do końca jeszcze nie wiem co, ale zaraz coś zamówię. Ja zacząłem oradą, więc kończę oradą. Jeszcze pan ma mi bitwę donieść. Tu Monia ma kalmary grillowane, smażone, przepraszam, z frytkami i Matyldzia kurczaczek z frytkami.
A ja tutaj, wiecie co, tak, zamówiliśmy sobie risotto.
Także tak kończymy, słuchajcie, tutaj kulinarnie pobyt na Chorwacji.
Czy ja sobie zamówiłem risotto?
No i słuchajcie, nasze dania zjedzone już. Naprawdę bardzo dobre. Tak właśnie tutaj sobie siedzimy, rozmawiamy. A tu patrzcie, Matyldzia mule wsuwa, przed chwilą jadła kalmary od Moni, teraz od Ady, od Krzysia je mule. I proszę bardzo. Także testuję różne dania. No, pięknie. No, także słuchajcie, dania w tej knajpce naprawdę przednie. Zarówno ich mule, jak i nasze kalmary. Moja orada, słuchajcie, bardzo dobra.
Jeszcze ci zostawię te, bo jeszcze makaron.
Warto przyjść, zapłacimy i zapłacimy. Z cennika widzieliśmy, że nie było jakoś tak bardzo drogo, ale zobaczymy, jak tam wyjdzie summa summarum, to pewnie tutaj za chwilę powiem, ale polecam, jakbyście byli na Straško, tutaj podejść do tej knajpki, czy restauracji, czy pizzerii tam dalej.
Przynajmniej część tego makaronu jeszcze spróbować.
Mega, fajnie. Matylda zamówiła sobie, co to jest?
Pana kotę.
Panna cottę. Patrzcie, jak fajnie podane.
Mogę coś zrobić?
Panna cotta. Panna cotta. Powoli będę kończył tego vloga. Jutro ruszamy do Polski. Coś tam może nagramy wam jakiegoś vloga z tego powrotu, z tej trasy. Natomiast zakończyć jakiś etap, wakacje się kończą. Jutro start w kierunku Polski. Trasa podejrzewam podobnie jak w tą stronę. Słuchajcie, dziękuję wam wszystkim, że z nami jesteście. Dziękuję, że subskrybujecie kanał. Natomiast jak wam się podobał odcinek, dajcie lajka w górę. Tak jak mówiłem wcześniej już parę razy, to nam pomoże kanał rozwijać. Dziękuję, że z nami jesteście. Pozdrawiam. Cześć, do zobaczenia.
No i już zapłaciliśmy rachunek, moi drodzy. Zapłaciłem 69 euro za nuggetsy z frytkami, Moni kalmary z frytkami smażone, ale naprawdę duża porcja. Moja orada półkilogramowa plus ekstra blitwa, dwa piwa, Sprite'a. A tu patrzcie, Monia na mostku. Tu jest nasz fotograf. O, Krzysztof.